Dzisiaj chcę porozmawiać o słowie chcieć, czyli hoy quiero hablar sobre la palabra querer. Chociaż może powinienem powiedzieć quería hablar albo querría hablar lub nawet quisiera hablar. No właśnie, której z tych form używać i kiedy? Dzisiaj odpowiemy sobie na to pytanie. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków. Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą i w każdy poniedziałek publikuję nowe nagranie na temat języka niemieckiego. W środy uczymy się hiszpańskiego, a w piątki angielskiego. Chcesz ułatwić sobie naukę języka? Kliknij przycisk subskrybuj i bądź na bieżąco. Słowo quiero znaczy po prostu chcę. I o ile po polsku, kiedy idziemy do kawiarni, wyrażenie chcę kawę brzmi raczej obcesowo i tak nie powiemy, to w Hiszpanii, kiedy jesteśmy en una cafeteria, czyli w kawiarni, rzeczywiście Hiszpanie tak powiedzą, czyli powiedzą quiero un café, chcę kawę. Przy czym, żeby nieco złagodzić to wyrażenie, bardzo często dodadzą jeszcze por favor, czyli poproszę. Ewentualnie możemy powiedzieć póngame un café, czyli niech pan naleje mi kawę lub me pone un café, naleje mi pan kawę. Jeśli jednak chcielibyśmy tutaj użyć słowa querer, a zarazem być bardziej uprzejmi, wówczas użyjemy tego słowa w formie przeszłej i powiemy quería, czyli chciałem. Na przykład quería un café con leche, chciałem kawę z mlekiem. Słowa quería użyjemy bardzo często, jak coś kupujemy. Ale nie tylko, bo zauważcie, że również po polsku formy przeszłej od chcieć, czyli chciałem, użyjemy zawsze, kiedy chcemy być na przykład uprzejmiejsi albo chcemy bardziej się zdystansować lub wyrazić więcej szacunku. Na przykład quería preguntarle una cosa. Chciałem pana zapytać o jedną rzecz. Albo quería pedirle un favor. Chciałem pana poprosić o przysługę. Innym sposobem, żeby wyrazić nawet większy szacunek, większą uprzejmość albo większy dystans, jest użycie słowa querría, czyli chciałbym. Na przykład querría un café, chciałbym kawę. Zauważcie, że słowo querría, czyli chciałbym, ma w wymowie podwójne ry, które słychać. I tym właśnie uprzejme quería, chciałem, różni się od jeszcze bardziej uprzejmego querría, że mamy tam to podwójne ry.
Z naszej perspektywy, z perspektywy języka polskiego, ta różnica może wydawać się minimalna. Jednak Hiszpanie ją słyszą i dla Hiszpanów jest ważna, bo zmienia znaczenie słowa. Na przykład pero z jednym ry znaczy ale, ale perro z dwoma ry znaczy pies. Więc warto tutaj zwrócić uwagę na wymowę. My wróćmy jednak do naszego querría. Ponieważ słowo to jest bardzo uprzejme, często użyjemy go w oficjalnych sytuacjach. Na przykład querría hablar con el director. Chciałbym porozmawiać z dyrektorem. Lub querría desearle mucho éxito. Chciałbym panu życzyć dużo sukcesów. Równie uprzejmym, a nawet nieco częściej używanym słowem niż querría jest słowo quisiera. Oba słowa, czyli querría i quisiera, możemy przetłumaczyć na chciałbym i obu słów używamy bardzo często zamiennie. Czyli oba słowa pozwolą nam wyrazić większy szacunek, pozwolą nam uprzejmiej o coś poprosić albo wyrazić większy dystans. Na przykład querría un café lub quisiera un café, czyli chciałbym kawę. Querría desearle mucho éxito lub quisiera desearle mucho éxito, czyli chciałbym panu życzyć dużo sukcesów. W porządku, czas na podsumowanie. W języku hiszpańskim, podobnie jak po polsku, mamy różne formy słowa chcieć, czyli querer. Te formy to quiero, chcę, quería, chciałem, querría, chciałbym i quisiera, chciałbym. Formy te różnią się stopniem uprzejmości i popularnością. Gdybyśmy mieli te słowa ułożyć na skali od najmniej uprzejmego do najbardziej uprzejmego, taka skala wyglądałaby następująco. Quiero un café. Chcę kawę. Najmniej uprzejme. Quería un café. Chciałem kawę. Dość uprzejme. Querría un café. Chciałbym kawę. Bardzo uprzejme, nieco rzadziej używane niż quisiera. I quisiera un café. Chciałbym kawę. Bardzo uprzejme, nieco częściej używane niż querría. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Was pomocne. Pozdrawiam. Przerywamy na chwilę audycję, bo mam dla Was dobrą i ważną wiadomość. Wczoraj otworzyliśmy zapisy na trzecią i ostatnią już w tym roku edycję kursu Autostrada do płynności, czyli kursu, w którym pokazuję wszystkie moje sekrety, dzięki którym nauczyłem się 6 języków obcych i dzięki którym uczę się nowych języków w ciągu miesięcy, co pokazałem m.in. w serii Case Study, w której pokazuję, jak w ciągu kilku miesięcy uczę się języka francuskiego.
Jeżeli chcesz nauczyć się mówić w języku obcym, rozumieć, chcesz łatwo zapamiętywać słownictwo, ten kurs jest dla Ciebie. Każdy z uczestników kursu może liczyć na moje osobiste wsparcie w formie mentoringu, dlatego jest ograniczenie tylko 30 miejsc dla tej edycji. Ponadto każdy uczestnik kursu otrzyma w prezencie wybraną wersję językową kursu Język w podróży. Jeśli chcielibyście poznać opinie kursantów oraz szczegóły dotyczące kursu, kliknijcie w link, który znajduje się w opisie pod tym nagraniem. Dzięki za obejrzenie tego odcinka lub za wysłuchanie go w formie podcastu. Jeżeli był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę i kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Dzięki temu zaczniesz dostawać na bieżąco informacje o kolejnych pomocnych odcinkach. Mam dla Ciebie coś jeszcze. Jeżeli wejdziesz teraz na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostawisz tam swój mail, otrzymasz ode mnie za darmo pierwszy rozdział mojej książki Praktyczny język w podróży w 3 językach: angielskim, niemieckim i hiszpańskim oraz nagrania audio. Ponadto otrzymasz ode mnie unikalne nagranie Sekret Poligloty, w którym opowiadam, jak nauczyłem się 6 języków obcych i jak uczę się nowych języków w ciągu miesięcy. Chcę, żeby audycja Zapytaj Poliglotę była dla Ciebie jak najbardziej pomocna. Dlatego jeżeli masz pytania dotyczące nauki języków, napisz mi o nich w komentarzach. Być może w następnym odcinku odpowiem właśnie na Twoje pytania. Dzięki, do zobaczenia i usłyszenia.